Pozwalamy innym ludziom, żeby targali nami po prostu w lewo, prawo, w przód, w tył, w górę, w dół. Ale to jest i tak nasza decyzja. My pozwalamy na to. Ważne, żeby badać siebie, z jaką ja intencją wychodzę do ludzi, kiedy coś ludziom pokazuję. Czyli żeby to nie było na zasadzie, że ktoś nam przychylnie, to my rośniemy, rośniemy, fajnie skowronki, a jak ktoś nam nieprzychylnie, to od razu w dół. Bo wy macie być cały czas stałe. We wszystkim, co robicie, macie być stałe. Totalnie we wszystkim. W całym waszym życiu nikt nie ma prawa, czy jak wam mówią ładnie, powodować czegoś w was, czy jak wam mówią nieładnie, żeby cokolwiek w was było poruszane. Oczywiście my jesteśmy istotami stadnymi, prawda? Także potrzebujemy mieć interakcję z drugim człowiekiem i w drugim człowieku też wiele odpowiedzi znajdujemy, tylko żeby to nie było z pozycji takiej, bo ja chcę tutaj, żeby ktoś mi odpowiedział, bo ja potrzebuję wewnętrznie zalepiać swoje dziury w środku. Wy macie wychodzić do ludzi z pozycją taką, że ja wiem, kim ja jestem i ja świadomie wchodzę w interakcję z drugim człowiekiem.